Dzień dobry, dzień dobry, skarby. Mamy wtorek, dwudziestego szóstego września. Odpalamy, odpalamy świeczunię. Dzień dobry, dzień dobry. Wstaliście? Powiedzcie, wstaliśmy, ale co to za wstawanie, nie? Suń się kubek. Aniołki kochane, kawusia jest. Macie już kawusię? Ja wam powiem, <laughs> nie wiem, ale od wczoraj się jeszcze nie umiem dobudzić. <laughs> Szybciutko kartę dnia. Idziemy do pracy, do naszych obowiązków. Zobaczymy, co na dzisiaj karty nam przygotowały. Jest to karta na dwadzieścia cztery godziny, kochani, ale jeżeli zobaczycie w inny dzień, to znaczy, że los tak chciał, żebyście wysłuchali tego, co ma do powiedzenia. Przełożymy. Dzisiaj Mermaid Tarot, gdyby ktoś pytał. A talię, kochani, z aniołków wzięłam dzisiaj przesłania od Twoich aniołów, także też będziecie mieli do wyboru, do koloru. Tak jak zawsze, poprosimy o ostrość, nie głupiejemy. Lewa, kochani, i prawa. Tak jak zawsze, nic się nie zmieniło. Lewa, prawa. Państwo się zastanawiają, czy chcą kartę z, z lewej strony, czy tą kartę, która tutaj jest z prawej strony. No i zobaczymy, co tam na dzisiaj Wam wylosowałam. No i dzisiaj siódemka buław. Damy troszeczkę bliżej? Damy bliżej. Może być trochę trudno. Dlaczego? Dlatego, że tak jak na tej karcie, te buławy, one idą w stronę nas. Czyli ktoś do nas będzie miał jakieś ale. Może być to dzień niespokojny. Może być to taki dzień, że będziemy dużo rzeczy robić naraz, dużo obowiązków, dużo telefonów. Każdy coś od nas, kochani, będzie chciał. Będzie to trochę dla nas wyzwaniem, ale ja bym powiedziała tak, mm, jeśli pracujecie, uważajcie na zazdrosne osoby. Ktoś wam tam czegoś zazdrości. Jeżeli, kochani, mm, nie wyjaśnicie komuś coś do końca, ten ktoś będzie drążył temat, drążył, drążył. Możecie mieć dużą konkurencję dzisiaj, jeżeli macie tam jakieś biznesy, kochani. Co jeszcze w tej karcie takiego, żeby wam powiedzieć? Dzisiaj decydujcie sami. Ja wam powiem tak, ktoś będzie chciał wam narzucić swoje zdanie.
Ale powiem tak, ani ten człowiek, ani ten, ani ten, nikt z tych siedmiu, te siedem buław, które tu widzimy, oni nie są wami, oni wam praktycznie w niczym nie pomogą, bo chcą pomóc sobie. Więc y, dzisiaj bym powiedziała tak, mm, łeb na karku, brzydko mówiąc. Mm, pamiętaj o miłości do siebie. Pamiętaj, że to ty jesteś najważniejsza, czy to ty jesteś najważniejszy. Możesz dzisiaj odnieść sukces, ale dzięki własnej pracy, dzięki temu, że postawisz na siebie, dzięki temu, że będziesz mieć, ym, brzydko mówiąc, odwagę, a nie będziesz strachodupa. <laughs> Bądźcie, ja was bardzo proszę, dzisiaj wytrwali. Czy to w rozmowach, czy to w pracy będzie, słuchajcie, jakiś konkurs, jakieś egzaminy do szkoły, do, do, do jakiejś pracy. Nie bójcie się. Ja tutaj widzę, że naprawdę wy jesteście ponad to. Tak jak ten nurek, on jest wyżej i ja tak dzisiaj wam powiem, mierzcie dzisiaj wysoko, bo dzisiaj możecie bardzo daleko zajść, naprawdę. Przekonacie kogoś, bo będziecie mieć silne argumenty. Dogadacie się z kimś, bo odeprzecie jego ataki, argumenty, cokolwiek tam ta osoba, mm, która jest dla mnie w tych kartach pełna sprzeczności, bo oni chcą tylko dla siebie mm, wziąć korzyść, żeby im było dobrze, a nie żeby to była grupa czy współpraca, tak? Powiem, że wyczuwam tutaj coś takiego, mm, tak na przykład idziemy do urzędu, powiedzmy, załatwiać jakąś papierologię. Ojejku, no traficie na takiego biurokratę, że głowa mała. I to będzie chciał, i to będzie chciał, i tu podpis, a tu musi pani przepisać. Uważajcie w pracy dzisiaj. Ja wiem, że większość z was pracuje. Uważajcie, bo ja w siedmiu buławach widzę intrygi. Oni wam będą chcieli mm, szpilkę wbić, oni będą chcieli wam podkopać, oni będą chcieli być lepsi od was, wam powiedzą co innego, żeby, żeby mieć te plusy, nie wiem, u szefa. Możecie poczuć się dzisiaj w pracy samotnie, możecie poczuć się, że nikt was nie rozumie, możecie poczuć się, że nie jesteście akceptowani, że nikt was nawet nie lubi.
Może dzisiaj będzie właśnie ten dzień, kiedy powiemy, ale mam ciężko, no ciężką pracę mam, mam ciężko, nie umiem sobie zjednać ludzi, nie umiem się z nimi dogadać. Możecie mieć mm, w pracy takie warunki, że będą tak stresujące, że jak przyjdziecie, to, to <laughs> walniecie torbą o ziemię i powiecie, nie, ja się zwalniam, koniec, nie dam rady. Nie róbcie tego. Zadbajcie o swoją połówkę, porozmawiajcie z nią. Ona też ma jakieś problemy w pracy. Jeżeli to są wasze problemy, no to skarby, trzeba o tym rozmawiać, trzeba o tym mówić. Możecie być dzisiaj rozdrażnieni, więc jeżeli macie drugą połówkę, dzieci, mamę, tatę w domu, obojętnie kogo, kochani, przy siedmiu buławach nosi nas. Nosi nas i możemy niechcący komuś coś powiedzieć, tak? Bo będziemy czuli niepokój jeszcze z, na przykład z miejsca pracy, niepokój ze sklepu, czy jak jechaliśmy samochodem, ktoś nam zajechał drogę i możemy cały dzień te, te nerwy w sobie, kochani, nosić. Mm, powiem tak, jeżeli dzisiaj zobaczycie, że partner wasz ma kiepski dzień, to nie wchodźcie mu w drogę, bo z tego, z tych siedem buław może się zrobić konflikt. A po co? Ym, możecie usłyszeć docinki od partnera, takie kąśliwe słowa, takie mm, wtrącanie się nawet teściowej takich osób, które w ogóle z wami nie mieszkają, nie są, a mogą wam mówić, jak macie żyć z partnerem czy z partnerką. Macie zazdrosne koleżanki, macie zazdrosnych kolegów, którzy wam czegoś zazdroszczą, partnera, domu, pieska, dzieci, czegokolwiek. Dzisiaj nie zapraszajcie gości. Dzisiaj możecie śmiało wymyśleć historyjkę typu nie ma mnie, typu wyjeżdżam. Dzisiaj by było dobrze, kochani, pobiegać, jeżeli się da. Iść na siłownię. Iść tam, gdzie można, wiecie, swoje mm, nerwy wyładować. Idźcie gdzieś, gdzie wyrzucicie to z siebie, nawet jak będzie padać deszcz. Idźcie na długi spacer, wyrzućcie to z siebie. Bo dzisiaj emocje mogą naprawdę sięgnąć zenitu i ktoś was może niechcący albo chcący wyprowadzić z równowagi. Bo to otoczenie będzie dążyło do konfliktu, będzie dążyło do tego, żeby ci dokopać, żeby ci dogadać, żeby, żeby te twoje nerwy puściły, żeby pokazać wszystkim, że ty nie jesteś taki grzeczny, spokojny, jak cię mówią.
Dla części z Was siedem buław to dla mnie karta mówiąca o tym, że jeżeli chcecie iść na księdza, to dzisiaj możecie usłyszeć w swojej głowie takie powołanie albo ogłosicie światu, że będziecie księdzem bądź zakonnicą. I musicie spodziewać się, aniołki, że oni tego nie wytrzymają nerwowo. <laughs> Że wam powiedzą, co o tym myślą. Wiele osób może też, kochani, przy siedmiu buławach zająć się po prostu ezoteryką. Kupić sobie pierwsze karty, kupić aniołki, poczytać w internecie i zacząć się uczyć. Dzisiaj możecie triumfować nad tymi wszystkimi ludźmi. Ten nurek jest powyżej. I ja wam tego z całego serca życzę, żebyście nie przeoczyli ważnych chwil dla was, żebyście nie dali się wciągnąć w, brzydko mówiąc, gównoburzę, żebyście nie zostali biernymi dzisiaj, a żebyście bronili własnego zdania, bronili siebie, swojej rodziny. Bądźcie dzielni. Karta z prawej czy z lewej ręki. Zaczynamy od lewej. Jeżeli wybraliście lewą kartę, Rosetta chce Wam powiedzieć, że jesteś predysponowany do pracy z młodymi ludźmi. Twoim boskim przeznaczeniem jest pomoc, nauczanie i opieka nad dziećmi. No, kochani, nie chcę nic mówić, ale dzisiaj chyba dzieci nas mogą też sprowokować. Jeżeli wybraliście tą drugą kartę, Vanessa, o moja kochana, przed podjęciem decyzji zadaj sobie pytania. Które rozwiązanie bardziej zbliża mnie do mojego boskiego przeznaczenia, a co mnie od niego oddala? Ja Was zapraszam na kawkę, na ciąg dalszy. Trzymajcie się dzisiaj dzielnie, nie dajcie się tym łobuzom. No i wracajcie do mnie z lajkiem, z komentarzem. Buziaki dla Was. Pa, pa.